Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Mocny Fundament. Cieszę się, że dzisiaj wspólnie będziemy mogli studiować Słowo Boże. Moi drodzy, zgodnie z obietnicą chciałbym dzisiaj rozszerzyć temat związany ze służbą aniołów. Przygotowałem sobie kilka tekstów, wypisałem sobie nawet na kartce, żeby nie zapomnieć ich. I mam tutaj Biblię papierową, ale będę posługiwał się telefonem, żeby szybciej po prostu odnajdować teksty. I będziemy je sobie omawiać. Co Pismo Święte mówi na temat służby aniołów? I dzisiaj będziemy mówili tylko o tych dobrych aniołach. Na temat złych aniołów nagrałem już kiedyś odcinek o szatanie, ale też mogę nagrać odcinek za jakiś czas. To zobaczę jeszcze, czy to zrobię, czy nie, ale mogę nagrać odcinek na temat zniewolenia demonicznego. Zastanawiam się tak, czy by o tym nagrać z tego względu, że już nagrywałem na ten temat materiały i mogę po prostu podlinkować. Ale z drugiej strony warto jest pewne tematy powtarzać, więc niewykluczone, że taki odcinek też się ukaże za jakiś czas na Mocnym Fundamencie. Dzisiaj natomiast skupimy się na tych dobrych aniołach. Co Pismo Święte mówi na ten temat, jak wygląda służba tych aniołów i na czym konkretnie polega. Co to znaczy, że one są tymi służebnymi duchami? Na początek może zajmiemy się liczbą aniołów. Co Pismo Święte mówi na temat liczby aniołów? Tutaj chciałbym trzy fragmenty przytoczyć. Pierwszy będzie z Księgi Daniela. Księga Daniela, 7 rozdział. I tam, momencik, i tam werset 10. Daniela, 7 rozdział, werset 10. Jest to wizja dotycząca sędziwego, dotycząca Boga, który zasiada na tronie. I co jest ciekawe, jedna taka ważna cecha tu jest wymieniona, ważny element. Ognista rzeka wypływała i wychodziła sprzed niego. 1000 tysięcy służyło mu, a 10 tysięcy razy 10 tysięcy stało przed nim. Zasiadł sąd i otworzono księgi. Więc widać na podstawie chociażby tego fragmentu, że aniołów jest ogromna ilość. W tamtych czasach 1000 był największą jednostką liczbową, a tutaj jest wielokrotność tysiąca. Jest 1000 tysięcy i 10 tysięcy razy 10 tysięcy. Oczywiście nie przyjmujemy tego jako literalną liczbę. Zresztą potem udowodnię dlaczego. Bo tutaj jeszcze dwa teksty pragnę odczytać, tak? Że to dotyczy bardziej nieskończoności aniołów, nieskończonej liczby. Hebrajczyków, 22 rozdział, przepraszam, 12 rozdział, werset 22. Hebrajczyków, 12 rozdział i werset 22. I czytamy tam takie oto słowa. Lecz wy podeszliście do góry Syjon i do miasta Boga żywego, do Jeruzalem niebiańskiego i do niezliczonej rzeszy aniołów, do uroczystego zgromadzenia. Więc już tutaj nawet w tym wersecie jest powiedziane wyraźnie o tym, że aniołów jest nieskończona ilość, nieskończona rzesza. Dlatego mówiłem, że te 1000 tysięcy i 10 tysięcy razy 10 tysięcy należy pojmować symbolicznie. Biblia sama się wyjaśnia. I inny fragment to jest Księga Objawienia, 5 rozdział, werset 11. I tam czytamy takie słowa. A gdy spojrzałem, usłyszałem głos wielu aniołów wokół tronu i postaci i starców, a liczba ich wynosiła krocie tysięcy i tysiące tysięcy. To jest ogromna, ogromna ilość, której człowiek nie jest w stanie zliczyć. I teraz wyobraźcie sobie taka drobna dygresja, skoro szatanowi udało się zwieść 1/3 aniołów, a aniołów są krocie tysięcy i tysiące tysięcy, to wyobrażacie sobie, jaka ilość demonów istnieje? Dla zobrazowania tylko teraz chcę się posłużyć jakąś liczbą. Powiedzmy, że na przykład aniołów jest 100 miliardów na przykład, nie? I 1/3 z tego zbuntowała się przeciwko Bogu. Przecież jest ogromna liczba, a ich jest na pewno zdecydowanie więcej. Na szczęście tych, którzy pozostali wierni Bogu, jest 2 razy tyle. Dlatego chwała Bogu, że mamy taką ochronę, mamy takich współbraci, mamy współsługi, tak jak oni sami się nazywają, którzy właśnie towarzyszą nam i którzy nas chronią i którzy są silniejsi od zastępów ciemności. Więc mamy już powiedziane sobie o tym, jaka jest ilość aniołów, co Biblia mówi na ten temat. Teraz powiemy sobie o podziale aniołów. To jest bardzo ciekawe też. W Księdze Izajasza w 6 rozdziale W wersecie drugim czytamy takie oto słowa. Księga Izajasza, 6 rozdział, wizja Boga, Jego tronu. I czytamy tak. Jego orszak stanowiły serafy, z których każdy miał po 6 skrzydeł. Dwoma zakrywał swoją twarz, dwoma zakrywał swoje nogi i na dwóch latał. Więc mamy tutaj wymienioną jedną grupę aniołów. Serafy się nazywają, albo serafini, niektórzy mówią. Są to aniołowie o 3 parach skrzydeł. Istnieje jeszcze druga grupa aniołów. Tutaj mam też kilka tekstów, ale przeczytam jeden, bo myślę, że jeden wystarczy. To jest pierwsza księga Mojżeszowa, Księga Rodzaju inaczej, 3 rozdział i werset 24. I tam czytamy tak. I tak wygnał człowieka, a na wschód od ogrodu Eden umieścił cheruby i płomienisty miecz wirujący, aby strzegły drogi do drzewa życia. Więc mamy tutaj już drugą grupę aniołów, cherubów lub też cherubinów. Czyli są serafowie i są cherubowie wymienieni. I to są ci aniołowie, którzy mają jedną parę skrzydeł, tak? Nawet na wieku skrzyni byli cherubowie, tak? I jedno skrzydło mieli ku sobie, a drugim nakrywali ubłagalnie. Więc to są aniołowie z jedną parą skrzydeł. I istnieje też trzecia grupa, która jest opisana w liście do Kolosan w pierwszym rozdziale w wersecie 16. List do Kolosan, pierwszy rozdział i tam werset 16. I czytamy tak. Ponieważ w nim, czyli w Chrystusie, zostało stworzone wszystko, co jest na niebie i na ziemi, rzeczy widzialne i niewidzialne, czy to trony, czy panowania, czy nadziemskie władze, czy zwierzchności. Wszystko przez Niego i dla Niego zostało stworzone. Więc tutaj mamy do czynienia z tronami, władzami, z panowaniem, ze zwierzchnościami. O kim jest tutaj mowa? O aniołach. Tym bardziej, że o demonach też jest powiedziane, że walczymy nie z krwią i z ciałem, ale z nadziemskimi władzami, z władcami świata ciemności, ze złymi duchami w okręgach niebieskich. Czyli istnieje wśród aniołów i tych dobrych, i tych złych pewnego rodzaju hierarchia, I są aniołowie, którzy są przełożonymi, którzy są naczelnikami, można powiedzieć, którzy kierują oddziałami bożymi. Więc mamy serafów, cherubów i mamy, można powiedzieć, przywódców. Tak mówi Pismo Święte. I teraz, jak charakteryzuje Słowo Boże, Biblia, właśnie aniołów? Kim one są? W liście do Hebrajczyków w pierwszym rozdziale, w wersecie 14 czytamy o tym, że są oni wszyscy służebnymi duchami posłanymi do pełnienia służby gwoli tych, którzy mają dostąpić zbawienia. Więc tutaj są nazwane służebnymi duchami, które mają na celu chronić i służyć dzieciom Bożym, tak? I co jest ważne, są nazwane duchami. To znaczy, że są to istoty, które są niematerialne, które są istotami duchowymi. Pomimo tego, że są rzeczywistymi osobami, tak jak Bóg, to tak jak Bóg jest duchem, tak i one są duchowe. Oczywiście aniołowie mogą przybierać postać ludzką, o czym czytamy w Biblii wielokrotnie, jak aniołowie przychodzili na przykład do Abrahama czy do Lota w ludzkiej postaci przecież, tak? Czy na przykład do Gedeona anioł przyszedł w ludzkiej postaci. Więc mogą przybierać ciało, owszem. Niemniej jednak są to istoty duchowe. I teraz kolejny fragment mówi nam o tym, co jest zadaniem aniołów. Na czym polega tak naprawdę ich służba. Pierwszy element, na który chciałbym zwrócić uwagę, jest zapisany w Księdze Objawienia w 7 rozdziale i w wersetach 11 do 12. No, takich fragmentów jest dużo, nawet w Księdze Izajasza w 6 rozdziale, jakbyśmy czytali na przykład 3 werset i tak dalej, to tam też jest o tym mowa. No ale ten jeden, tak żeby zobrazować ideę. 11, 12 werset 7 rozdziału Objawienia. A wszyscy aniołowie stali wokół tronu i starców i czterech postaci I upadli przed tronem na twarze swoje i oddali Bogu pokłon, mówiąc: Amen! Błogosławieństwo i chwała, i mądrość, i dziękczynienie, i cześć, i moc, i siła Bogu naszemu na wieki wieków. Amen. W tej wizji Izajasza w 6 rozdziale też aniołowie śpiewają: Święty, święty, święty jest Pan Bóg zastępów, tak? Podobnie jest w przypadku, kiedy zwiastowali na przykład narodzenie Jezusa Chrystusa i tak dalej. Więc aniołowie w pierwszej kolejności robią wszystko, żeby uwielbić Boga. Śpiewają Mu pieśni, zwracają na Niego uwagę. Na przykład są fragmenty, gdzie apostołowie chcieli oddawać pokłon aniołom. Co anioł mówił? Ja jestem tylko współsługą. Bogu oddaj pokłon. Więc za każdym razem anioł Boży koncentruje uwagę na Bogu, zarówno swoją, jak i czyjąś. To jest bardzo ważne. Między innymi po tym też możemy rozróżnić prawdziwego anioła od fałszywego. Albo inaczej, wszystkie są prawdziwe, <laughs> tylko dobrego od złego, tak? Wiernego od upadłego. Więc uwielbienie dla Boga. Zarówno sami to praktykują, jak i prowadzą do tego innych. To jest pierwsza rzecz. Druga kwestia. Teraz na przykład dwa takie fragmenty. Ewangelia Łukasza, 22 rozdział i tam werset 43. I ukazał mu się anioł z nieba, umacniający go. Jest to fragment, który mówi o zmaganiu Chrystusa w Getsemane. I kiedy było już z nim naprawdę kiepsko, Bóg posłał swojego anioła, żeby ten go wzmocnił, umocnił go, żeby Chrystus mógł jednak podjąć się wypicia tego kielicha gniewu, kielicha grzechu ludzkości. I w Pierwszej Królewskiej na przykład w 19 rozdziale, Pierwsza Królewska, 19 rozdział i tam wersety od 5 do 7 czytamy. Potem Eliasz położył się i zasnął pod krzakiem jałowca. Lecz oto dotknął go anioł i rzekł do niego: wstań, posil się. A gdy spojrzał, oto przy jego głowie leżał placek upieczony i dzban z wodą. Posilił się więc i znowu się położył. Lecz anioł przyszedł po raz drugi, dotknął go i rzekł: wstań, posil się, gdyż masz daleką drogę przed sobą. Więc te dwa fragmenty, spośród kilku, które można by było wyodrębnić ze Słowa Bożego, pokazują kolejny element służby aniołów. One nie tylko koncentrują uwagę na Bogu, na tym, żeby oddawać Mu chwałę, ale również One są posyłane do dzieci Bożych, żeby je umacniać, żeby je wzmacniać, żeby je duchowo posilać. Zawsze, kiedy mamy jakiś kryzys, jakąś trudną sytuację w życiu, gdy modlimy się do Boga, prosimy o ratunek, On posyła swoich aniołów po to, żeby oni wzmacniali nas, żeby nas podnosili, żeby nas pokrzepiali i zapewniali o Bożej miłości. Kolejnym takim elementem mówiącym o służbie aniołów i tym, na czym ona polega, są następujące fragmenty. Księga Daniela 8:16 i Ewangelia Łukasza 1:19. Daniela 8:16 najpierw przeczytam. I tam czytamy tak. I słyszałem głos ludzki nad rzeką Ulaj, który tak wołał: Gabrielu, wyjaśnij mu to widzenie. I Łukasza 1:19. A odpowiadając, anioł rzekł do niego: Jam jest Gabriel, stojący przed Bogiem, i zostałem wysłany, by do ciebie przemówić i zwiastować ci tę dobrą nowinę. Więc co robią aniołowie? Aniołowie są posyłani do tego, żeby przekazywać wiadomości innym. Czy to dawać zrozumienie widzenia, tak jak w przypadku Daniela, czy w przypadku chociażby Zachariasza zwiastować narodziny dziecka, czy na przykład w przypadku Manoacha, czy anioł został posłany chociażby do Marii, później do Józefa, do Gedeona, tak, żeby powiedzieć mu, że Bóg go wybrał, żeby poprowadził Izraela i tak dalej. Więc aniołowie są posłańcami. Sama ta nazwa anioł, angelos, oznacza posłaniec, reprezentant. Więc aniołowie reprezentują Boga i przekazują Jego poselstwo ludziom. Aniołowie mogą to robić albo w sposób bezpośredni, albo poprzez widzenia, albo poprzez sny. W przypadku Daniela było to widzenie, w przypadku Marii to było bezpośrednie, w przypadku Józefa, Józef miał sen na przykład, tak? W którym anioł go przestrzegał. I teraz dalej. No, Druga Królewska, 6 rozdział, werset 17. To jest jeden z takich fragmentów bardzo czytelnych. Jeśli chodzi o kolejny element służby aniołów.
Elizeusz zaś modlił się tymi słowy: Panie, otwórz jego oczy, aby przejrzał. I otworzył Pan oczy sługi i przejrzał, a oto góra pełna była koni i wozów ognistych wokół Elizeusza. Więc zobaczmy, że aniołowie byli wokół miasta, w którym Elizeusz przebywał, wokół Dotanu. Po co? Po to, żeby go chronić. Nawet jest w Biblii powiedziane, anioł pański zakłada obóz wokół tych, którzy się go boją i ratuje ich. Więc aniołowie są posyłani po to, żeby chronić dzieci Boże. I każdy z nas ma swojego anioła stróża. Ale o tym zaraz będę mówił, udowodnię to biblijnie. Więc Bóg chroni nas poprzez swoich aniołów. Kolejny fragment. Izajasza, 37 rozdział, werset 36. Księga Izajasza, 37 rozdział i werset 36. I wyszedł anioł Pana i pozbawił życia w obozie asyryjskim 185 tysięcy mężów. Oto następnego dnia rano wszyscy byli nieżywi, same trupy. Jest to jeden z fragmentów, który mówi o ogromnej potędze, ogromnej mocy, jaką posiadają aniołowie. Jeden anioł wystarczył, żeby uśmiercić całą armię Sancheryba liczącą 185 tysięcy zdrowych, silnych, krzepkich mężczyzn. Niesamowite. Tak samo jeden anioł wystarczył, żeby pozabijać wszystkich pierworodnych w Egipcie na przykład. Jeden anioł wystarczył, żeby wybić zarazą ileś tam tysięcy Izraelitów w momencie, w którym Dawid zarządził spis. Więc aniołowie na polecenie Boże dysponują ogromną mocą, w jaką są wyposażeni, i to zarówno dokonując dobrych rzeczy, jak i wykorzystując tą moc w celu przeprowadzenia sądów bożych. Na przykład są też aniołowie w Księdze Apokalipsy, którzy mają 7 czasz i którym dano prawo wylać pełnię gniewu Bożego na ziemię. I dotykają ziemię różnymi plagami, wrzodami i tak dalej. Nie? Mówiłem zresztą o tym w czasie jednego z wykładów z Księgi Apokalipsy. Więc aniołowie mają ogromną moc, dysponują wielką Bożą mocą. I teraz w Księdze Objawienia w 12 rozdziale, w wersecie 7 czytamy o kolejnej cesze związanej ze służbą aniołów i ich osobą.
12 rozdział Objawienia, werset 7. Czytamy tak. I wybuchła walka w niebie. Michał i aniołowie jego stoczyli bój ze smokiem. I walczył smok i aniołowie jego. Więc zwróćmy uwagę od razu, że tutaj jest podział na Michała i jego aniołów i smoka i jego aniołów. Czy mamy od razu tutaj wyodrębnione dwie grupy, dobrych i złych aniołów, upadłych i wiernych. Ale druga rzecz, tutaj jest powiedziane, że walka wybuchła w niebie. Walczyli ze sobą, czyli aniołowie są wojownikami. Zresztą w tym fragmencie z drugiej Księgi Królewskiej, który wcześniej przytaczałem, czytaliśmy o tym, że aniołowie byli na rydwanach. A kto jeździł na rydwanach? Wojownicy, żołnierze. Więc są to boży wojownicy, którzy walczą w sprawach ważnych dla Boga. Między innymi walczą o nas, o ciebie i o mnie. Za każdym razem, kiedy wróg atakuje, Bóg posyła swoich aniołów, żeby walczyli w naszej sprawie. I na przykład świetnie to widać w księdze Daniela, gdzie Daniel modlił się o zrozumienie wizji i co mu Gabriel powiedział? Już 3 tygodnie temu, jak zanosiłeś modlitwę do Boga, to Bóg na nią odpowiedział, ale ja przychodzę do ciebie dopiero teraz, żeby dać ci zrozumienie, bo książę anielski Królestwa Perskiego przeciwstawił mi się i musieliśmy walczyć. I tutaj są w ogóle dwie bardzo ważne informacje. Po pierwsze, znowu jest motyw walki. To jest pierwsza rzecz. Czyli aniołowie walczą ze sobą, to są wojownicy. Natomiast druga rzecz, jest tutaj powiedziane, że to był książę anielski Królestwa Perskiego. Ciekawe. Czyli to wskazuje nie tylko na hierarchiczność wśród aniołów, ale też to, że są aniołowie odpowiedzialni za poszczególne tereny, za poszczególne miasta, obszary, kraje. To jest bardzo ważne. Im wyższy rangą anioł, tym większy obszar ma pod sobą. Ciekawe. No ale to nie są kwestie, w które teraz będziemy wchodzić. Ale czy ludzie tak samo nie robią? Owszem. Na przykład, nie wiem, jakiś burmistrz czy prezydent danego miasta, no to tylko w danym mieście ma obszar, ale jakiś wojewoda już ma większy, tak? A prezydent Polski ma cały kraj na przykład, tak? Wszystko zależy od rangi i podobnie jest właśnie wśród aniołów. I teraz ostatni fragment. Ewangelia Mateusza, 18 rozdział, Ewangelia Mateusza, 18 rozdział i tam werset 10. I czytamy tam takie słowa. Baczcie, abyście nie gardzili żadnym z tych małych, bo powiadam wam, że aniołowie ich w niebie ustawicznie patrzą na oblicze Ojca mojego, który jest w niebie. Więc tutaj wyraźnie jest napisane, że każdy ma swojego anioła stróża, który przy nim jest, który czuwa nad nim. Powiem więcej, każdy z nas ma dwóch stróżów co najmniej. Jeden to jest anioł stróż dany nam przez Boga, ale drugi to jest stróż diabelski. Inaczej duch przewodni, tak? Często są tak nazywani. I w zależności od tego, za kim się opowiadamy w życiu, czy trzymamy się prawdy, czy nie, to prowadzi nas albo dobry, albo zły anioł. Albo jeden, albo drugi jest tym, który wskazuje nam drogę. Z tą jednak różnicą, że anioł Boży nigdy nas nie opęta, tak można powiedzieć, tylko będzie nas prowadził do tego, żebyśmy przyjęli Ducha Świętego i ten Duch będzie nas prowadził. Zresztą nawet jest napisane, ci, których Duch Boży prowadzi, są dziećmi Bożymi, nie anioł, tak? Natomiast w przypadku demonicznych duchów, to aniołowie zła przejmują kontrolę nad umysłem i życiem człowieka i prowadzą to życie. Czyli uzurpują sobie władzę, która przysługuje wyłącznie Bogu. Więc podsumowując, aniołowie są to wojownicy, którzy walczą o nasze zbawienie, chronią nas, zwiastują nam różne rzeczy, dają zrozumienie, chronią nas, prowadzą do uwielbienia dla Boga, są przy nas cały czas. Są tymi, którzy na rozkaz Boży dysponują ogromną mocą, którą wykorzystują dla naszego zbawienia. Są to służebne duchy, które działają właśnie ku dobru tych, którzy mają dostąpić zbawienia. Są to duchy, które uwielbiają Boga, które uwielbiają Go uwielbiać, <laughs> jeśli tak można powiedzieć. To jest ich największa pasja, największa radość.
I na tym właśnie według Słowa Bożego polega służba aniołów. Pozwólcie, że teraz na koniec pomodlę się. Panie Boże, dziękuję Ci bardzo za to, że mogliśmy dzisiaj rozważyć ten temat i uzupełnić też ten odcinek o aniołach. Ostatnio było tak bardziej praktycznie, a teraz skupiliśmy się na treści Twego słowa i tym, co Biblia mówi właśnie w zakresie służby aniołów. Dziękujemy Ci za to, że mamy swoich aniołów stróży i spraw, Panie, abyśmy stale byli przez nich chronieni, ale nie dawali im dużo do roboty, żebyśmy się nie pakowali sami, Panie, na tereny, które są diabelskie, żebyśmy sami nie prowokowali kłopotów w swoim życiu. I dziękujemy, Panie, za każdą chwilę, kiedy chroniłeś nas, zarówno gdy byliśmy tego świadomi, jak i wtedy, kiedy nie byliśmy tego świadomi. Chwała Tobie i cześć niech będzie. I daj, Panie, aby kiedyś nastąpił ten moment, kiedy przy zmartwychwstaniu czy Twoim powtórnym przyjściu będzie nam dane poznać naszych aniołów stróży, porozmawiać z nimi i podziękować im za to, że byli przy nas i ratowali nas z wielu różnych trudnych sytuacji. W imieniu Pana Jezusa. Amen. Kochani, trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam serdecznie, proszę o subskrypcję, lajki, komentarze i widzimy się w kolejnych odcinkach już niebawem. Cześć!